Konferencji. Pytanie, czy, czy zatrzymujemy to?
Dziewczyny, bo będzie ważenie. Czy chcecie zrobić to na ważeniu, czy dzisiaj? Chcecie zrobić face dzisiaj?
To robimy dzisiaj.
Dobrze, moi drodzy!
Dobra.
Specjalnie dla was! Warto było przyjść! No to dziewczyny zapraszamy, a po face-offie będą oczywiście jeszcze pytania od widzów, pytania od was, więc to jeszcze nie koniec.
Pierwsze kłótnie w związku kończą się dobrym seksem, co?
Tak.
Co, Martysia? O tak.
Możemy się przelizać. Liżemy się?
Czyli wiemy, że w oktagonie parter.
Mi się spodobało. Mi też.
Widzimy się na oktagonie.
Ja nie wiem, czy za to nie ma bana, nie? <laughs> Wiesz, o co chodzi.
Nie, dobra, dobra.
Chociaż, <laughs> chociaż większość panów jednak stójka.
Dobra.
Dobrze, e, to teraz przyszedł czas na pytania od widzów. E, pytania są naprawdę bardzo różne i bardzo różnej jakości i zacznę chyba naj, najdziwniejszym z nich. E, Linki Master, pytanie od twojej fanki. Czemu jesteś taka cudowna? Zastanów się nad odpowiedzią.
A, nie wiem, nigdy się nad tym nie zastanawiałam. Ciężkie pytanie, chyba jedne z cięższych, jakie dzisiaj dostałam. Nie wiem, no, jest coś ciekawszego?
No pewnie tak, ale strzelam, że osoba, która zadała to pytanie, naprawdę chciałaby wiedzieć.
Um, nie wiem, nie wiem. Jestem cudowna, bo jestem cudowna i tyle. Po, no, po co drążyć temat?
Jaka skromna Marta.